Witam Was w kolejnym dniu. A może zrobię ze światłem. Nie wiem, czy mnie słychać, bo silnik jest odpalony. Co? Kolejny dzień, kolejna traska. Chyba niczym nie będzie się różnić od reszty. No ale odpaliłem kamerę, zobaczymy. Może coś się uda nagrać, nie? Jest super dzień. Przymrozek oczywiście rano był, ale teraz jest 8 stopni, także spoko, fajna pogoda. Ja robię papiery, zaraz robię obchód. Zrobię czeka. I co? I tyle, nie? I ładuję do Cardiff, także trasa jakby się powtarza. Jak będzie coś innego, to coś dogram, a zaraz robimy czeka. Dobra, lecimy z czekiem. Obejrzymy. Masakrycznie brudne te samochody, nie? Masakrycznie brudne. Nieźle, nie? Patrzcie, brudne. Dzisiaj w ogóle Mercedesem, nie? Do tej pory cały czas many, many. Dzisiaj jest Mercedes, nie? Powietrze jest, także spoko, obrysówki świecą, także jest ok. Kierunki są. Tu obrys jest, wszystko jest, zobaczymy. Czy w środku nie ma nic? O Jezu, jedną ręką ciężko, dobra, pusta. Superancko. No tak to wygląda. Tworzę od razu drzwi, bo ja zaraz tutaj podjeżdżam do chłopaków, niech mi załadują. Lecę do Aldi Cardiff. Także, ale masakra. Dobra. Może to jest wszystko git. Światła są. Rejestracja jest. Powietrze jest. Powietrze. Wszystko gra. Obrysy są. Nic nie jest zahaczone. Paliwo. W agregacie jest. Tu jest też. Powietrze też jest. Światło oczy też są. Wszystko jest git. O, coś tu zrobił, bo jest odsłonięte, nie wiem czemu. Odsłaniamy. Dobra, wszystko jest, ale brudno, masakra. Masakrycznie brudne auto, nie?
O. To jest Mercedesik 17 roku. W dużej kabinie. Fajnie się jeździ, fajnie się jeździ. Te Mercedesy w porównaniu do tych, bo mamy jeszcze dwa niebieskie, to w porównaniu do tych niebieskich to ten jest rewelacja, nie? No bo duża kabina robi robotę. W ogóle inne zawieszenie, jeżeli chodzi o kabinę, nie? W ogóle inny komfort jazdy i w ogóle, nie? Zobaczymy, bo nie mówiłem wam, przychodzą chyba 4 nowe many. No czekamy na niej co tydzień. Menadżer mówi, że next week. Next week i tak jest co poniedziałek, nie? Także nie wiem, jest ogólnie problem z ciężarówkami. No, ale już my zamówiliśmy, firma zamówiła dużo wcześniej, także te samochody podobno już są, tylko je oklejają, czy coś tam robią, nie? I nie mogą tego skończyć i nie możemy się doczekać, bo wtedy znikną te niebieskie Mercedesy w małej, w średniej kabinie w zasadzie. No ale one są dosyć kiepsko skonfigurowane i tak źle się jeździ nimi, nie? Męcząca jest jazda nimi, nie? I ten. No i będą te many. No i co? Ja tam lubię many. Mam nadzieję, że nie będą że to nie będzie jakaś taka okrojona wersja, że tam nic w nich nie będzie, nie? Tylko że coś tam jednak będzie. I jakoś one będą wyglądały, nie? No wiadomo, nowa to nowa ciężarówka, to przez jakiś czas chociaż będzie fajnie jeździć, nie? No dobra, okej, się widzimy. Tyle z mojego gadania. No i co? Dzisiaj trochę inna trasa, bo odwołali mi część trasy. I teraz jadę do Asdy, nie? Do Asdy na Avonmouth w Bristolu. Z jedną malutką paletą. Także włączę może timelapsa do Asdy, nie? Bo tam jeszcze nie byłem. Znaczy, no nie byłem z kamerą, nie? Także no. No, krótka trasa, bo ja mam tam 10 minut drogi może od firmy, także tutaj przejechać tylko po przemysłówce. Okej, to tyle. Włączam timelapsa chyba. No.
O, jesteśmy na Asdzie. Słuchajcie, tu są takie same procedury praktycznie jak w Tesco, tylko że trochę inne dokumenty i nie ma barkodu. Także trzeba wszystko wpisywać ręcznie. Zaraz zobaczymy, czy w ogóle nas wpuszczą, bo to jest towar z wczoraj. Niby jest zmieniona dostawa na dzisiaj. Zaraz się okaże. 0, 6, 1, 3, 5, 0, 8, 6, 1, 4. Okej, działa, czyli zmienili datę. I teraz jedziemy na Goods In, nie? Kiedyś tu <clears throat> pracował po prostu człowiek i to on to wszystko załatwiał. Się szło z papierami i tyle, nie? Podawałeś jakieś tam rejestracje. O Jezu, sorry.
Skręć w prawo.
Rejestracje i takie tam rzeczy i on to wszystko załatwiał, nie?
Następnie skręć w prawo.
A teraz jest maszyna i już człowieka nie ma, nie?
Skręć w prawo.
No, dobra, co, jedziemy, nie? Się spróbować rozładować. Mamy jedną paletę, także to będzie trwało. Jak jest wolny bay, to będzie to trwało do 10 minut. Dobra, już wam pokazuję, nie? O, to jest coś takiego. To jest przycisk, to jest ten mechanizm. To jest taka rolka, która blokuje koło, nie? I tutaj w Aździe muszę, to jest zielona strzałka, muszę nacisnąć ten przycisk.
O, się pojawiła czerwona strzałka, nie? I jest zablokowana ciężarówka, nie? Teraz już nie odjadę, nie? Ten jeden mechanizm blokuje cały. O, te jedno koło. A później oni tam, jak rozładują, to oni tam nacisną. Odblokuję to wszystko, się pojawi zielona strzałka i będę mógł odjechać. Także tak to wygląda w Aździe, nie? Trochę inaczej niż wszędzie. A ten, zanim oni to rozładują, ja lecę po kawkę. Sobie wypiję kawkę z automatu. O, spoko ta kawa są. Już się przyzwyczaiłem, że to taka trochę lura. Ciężko to nazwać kawą, ale zawsze coś ciepłego można sobie wypić. Dobra, no zaczynaję już rozładunek, także lecę szybko po kawę, bo nie zdążę kupić. No i patrz, tak jak mówiłem, nie? Oni rozładowali, nacisnęli przycisk, się zapaliło zielone, się odblokowało. Tutaj ta rolka dalej jest, ale jest już odblokowana. I teraz spokojnie mogę sobie wyjechać, nie? Także co, wsiadamy, jedziemy. A ciśniemy do Cardiff teraz. Okej, dobra, widzimy się. Jeszcze wam tylko pokażę, że cała operacja, no ja już byłem po kawę, trwała 7 minut, nie? A także ekspresowe rozładowanie. Ja sobie kupiłem kawkę. Coś takiego. Z mleczkiem. Pyszota. No, dobra. <laughs> To już tyle, co miałem pokazać. Jadę sobie dalej. O, dobra. Niestety jeszcze jeden uryweczek. Pokażę wam. Proszę bardzo. Wszystko wyjechało, się odblokowało. Te rolki zostały tutaj, nie? Jak koło przejechało. Tym razem wziąłem rękawiczki. O Jezu, tutaj muszę trochę dalej odjechać. Co? I tyle, nie? W Aździe. My mamy także papierów, dokumentów nie zabieramy ze sobą, nie? Nie zabieramy ze sobą, tylko przy następnej dostawie po prostu oni nam oddają dokumenty z poprzedniej dostawy, także no, tak to wygląda, nie? Że nie stoję, nie czekam na papiery, tylko tamte zostawiłem z dzisiejszego dnia, a wziąłem z poprzedniego, nie? Dużo szybciej to wtedy. Sprawdzę jeszcze temperaturkę. Okej, 0. To by było na tyle. I co, teraz już się pakuję do miski i spadam stąd, nie? Już teraz na pewno spadam. <laughs> No. Także tak to wygląda. Rozładowane i teraz cisnę do Cardiff.
Dobra, słuchajcie. Z tych nowości to była tylko Asda.
No bo to generalnie dni u mnie się powtarzają, także nie ma sensu nagrywać w kółko tego samego. Dzisiaj była Asda, tam jeszcze nie byłem, nie nagrywałem, nagrałem. To będzie zawsze, oj sorry, to będzie zawsze coś innego w tym filmie, w tych filmach. Teraz ja jadę do tego, do... Gdzie ja jadę? Do Aldi Cardiff. To już tam było nagrywane, chyba nie raz nawet, także bez sensu. No i co? I później jadę jeszcze tam na załadunek za Cardiff. I coś czuję, że tam dzisiaj spędzę trochę czasu, bo skancelowali mi większość trasy i nie dali nic w zamian oprócz tej Asdy, ale ta Asda to jest as like that. Wszystko szybciutko, to tam taki punkt, że tam nie ma go co nawet liczyć, nie? <clears throat> Także bez sensu nagrywanie w kółko tego samego. Odezwę się może jeszcze na chwilkę, jak już dojadę do tego, nie? Na załadunek, to jeszcze tam się odezwę. A tutaj to już nic nie ma, nie? No to stara, stara trasa, w kółko nią jeżdżę. No, chciałem nagrać jeszcze tylko ten most, bo most jest superancki. A no, nagrałem i tyle. Także jakby coś się działo, to na pewno to nagram. A póki co, do zobaczyska na załadunku. Okej. Welcome to Aldi Cardiff. Podjeżdżamy pod Beja. Rozładujemy tylko 6 palet. I lecimy dalej, nie? Ale zobaczcie, to jest... Aldi Cardiff jest niedaleko rzeki też, nie? O, może ze światem będzie lepiej. Jest niedaleko rzeki, nie? I zobaczcie też, co tutaj się dzieje wszędzie, nie? Właśnie. Jest mgła. Ten słońce, nie? No. Masakra, nie? Prawie nic nie widać. No, tutaj to nie. Także nieźle zamglone.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj mój kanał, polajkuj, zostaw komentarz. Trzymaj się.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.